Właśnie nagrałam dla Was filmik z ulubieńcami kosmetycznymi, także tutaj macie taką małą wstawkę tego, co tam będzie. Jest to sama pielęgnacja, bo jak zobaczyłam po prostu, ile tego jest i pomyślałam, że jeszcze mam do tego włożyć kolorówkę, to stwierdziłam, że byłoby tego stanowczo za dużo.
Myślałam jeszcze, że jak jestem po tym nagraniu tego filmiku, to pokażę Wam, czym wykonałam ten makijaż, który mam, dlatego że wyjęłam sobie paletkę <laughs> z malowanej. Dawno jej, powiem szczerze, nie używałam. Jakoś tak, wiecie, włożyłam ją gdzieś tam w kąt i zapomniałam o niej. Użyłam sobie tutaj tego cienia Perfect. To jest w ogóle taki cień właśnie, który ja bardzo lubię. On mi się niesamowicie podoba, bo jest taki idealny <laughs> właśnie dla mnie, jeżeli chodzi o podkreślenie załamania. Jest to bardzo, bardzo ładny odcień brązu. Użyłam też tego cienia Balance i to w sumie tyle. Zastanawiałam się nad tym tutaj, ale stwierdziłam, że on już może być, tak wiecie, troszeczkę za dużo dla mnie, jeśli chodzi o taki makijaż na dzisiaj. Nie za bardzo miałam na to ochotę, więc sięgnęłam sobie, mi się grzywka rozwala, po paletkę z Makeup Academy. Powiem Wam, że fajne te cienie właśnie takie satynowe, te foliowe w sumie, i użyłam tego tutaj właśnie na środek powieki i bardzo mi się podoba. Bardzo w ogóle, wiecie, spoko są te cienie tutaj właśnie takie foliowe. Te maty nie za bardzo mi przypadły do gustu, ale te foliowe są fajne. I jeszcze właśnie tutaj na dolną powiekę użyłam tego cienia Abi pomarańczowego, żeby troszeczkę to dodać tutaj koloru, żeby trochę to oko tak ożywić. No i powiem Wam, że w sumie tak mówiąc już o tej paletce, to no jak ona się pojawiła na rynku, to był taki szał, tam były testy i tak dalej, a teraz już tak to ucichło i o tej paletce praktycznie nie słyszę, a powiem Wam, że to jest taka paletka, która no jest fajna. Podobają mi się tutaj te kolory właśnie brązowe, zwłaszcza ten tutaj i cieszę się, że on jest taki duży, bo no już zapomniałam trochę, że on tak fajnie u mnie wygląda i że aż tak bardzo go lubię. No i co, dzisiaj mamy środę, tak, dzisiaj mamy środę i ja dzisiaj chyba troszeczkę muszę poogarnąć w szafie, bo mam bałagan, nazwijmy to łagodnie, bałagan. Kilka rzeczy też ostatnio wystawiłam na Vinted, już część z nich się sprzedała, ale mam jeszcze kilka takich, które muszę wystawić, bo po prostu, no wiecie, nie chcę trzymać rzeczy, które na mnie nie pasują, które są za duże, które mi się nie podobają, bo właśnie w większości mam tak, że mi się nie podobają, podobają mi się na wieszaku, a na mnie mi się nie podobają. No i takich rzeczy po prostu nie chcę mieć, bo bez sensu jest to trzymać, jak się tego nie nosi.
I co jakiś czas właśnie robię takie porządki, coś tam sprzątam, żeby właśnie tych rzeczy tutaj trochę ubyło. No bo wiadomo, jak ja też chodzę do lumpka, to dużo, powiem, że dużo rzeczy tych, które kupuję w lumpku, sprzedaję. W sensie takim, że no dużo i tak mam rzeczy z lumpeksu. Przewaga to są na pewno rzeczy z lumpka, które ja uwielbiam, ale są też rzeczy takie, które po prostu, tak jak mówię, są na mnie za duże, bo w lumpeksie się nie mierzy tych rzeczy i później po wypraniu, po przyjściu do domu, jak mierzę, to czasem myślę, to jest takie fajne, a niestety na mnie nie pasuje, że to jest troszkę takie niefajne, no ale trudno.
A jeszcze słuchajcie, chciałam Wam pokazać, jeżeli lubicie takie kakao, czekolady do picia gorące, to w Lidlu jest taka fajna czekolada i to jest 60% gorzkiej czekolady. Ona jest z tej serii bio, jest z cukrem kokosowym i tutaj jest naprawdę spoko skład, dlatego że mamy 60% kakao w proszku, cukier, wiadomo, cukier kokosowy i to wszystko, więc nie ma tutaj żadnych konserwantów. Jest to na pewno, wiecie, zdrowsze niż jakieś tam zwykłe takie sypkie kakao. No i wiadomo, można to pić z mlekiem, można z jakimś mlekiem roślinnym, zależy to, co tam lubicie, ale naprawdę jest to smaczne i wbrew pozorom jest dosyć słodkie, bo jest tutaj tego cukru, no ale jednak jest też to ta gorzka czekolada, więc jest tu trochę magnezu, także jak macie ochotę na coś takiego trochę zdrowszego niż zwykłe właśnie słodkie takie kakao, puchatek czy coś w tym stylu, to myślę, że to jest właśnie taka lepsza opcja.
Cześć, witajcie w czwartek, w kolejnym dniu tego vloga i powiem Wam, że odnośnie tej sukienki, którą pokazywałam Wam ostatnio, zamówiłam faktycznie rozmiar mniejszy, dlatego że jak montowałam ten film, to już widziałam, że coś jest nie tak i coś mi tam nie pasuje. No i jednak faktycznie ta sukienka była za duża. Wiecie, ja to mierzyłam Wam tak na szybko, można powiedzieć. Nie patrzyłam też tak dokładnie przed lustro i z racji, że ja nie za bardzo widzę z daleka, bez okularów, no to teraz też do końca nie wiem, jakby czy ta sukienka, ten rozmiar mniejszy jest lepszy. Dlatego, że faktycznie jest lepszy pod tym względem, że lepiej przylega, natomiast jeżeli chodzi o wygodę, no to nie ukrywam, że w tamtej było mi sukience wygodniej, bo ona ma tutaj taką gumeczkę w talii i tutaj troszeczkę to jest, wiecie, bardziej wszystko ściaśnione. No ale zaraz zniżę Wam kamerę i pokażę, bo fajnie by było, jakbyście mi napisały, dziewczyny, co myślicie o tym rozmiarze mniejszym, czy on do mnie pasuje, czy nie do końca, bo sama nie jestem przekonana. A już Wam mówię, dlaczego nie jestem przekonana. Nie wiem, słuchajcie, czy mi się wydaje, czy tutaj te ramiona po prostu nie są trochę krzywe i czy ta sukienka nie jest źle uszyta, bo wydaje mi się, że z tej strony tutaj to ramię jest jakby bardziej uniesione niż tutaj. Tutaj jakby to bardziej opada I no nie wiem, kurczę, wydaje mi się, że to jest tak trochę nie do końca tak, jak być powinno. No zobaczcie same, nie wiem, czy mi się po prostu tak wydaje, wiecie, jak to czasami jest, czy faktycznie coś jest nie tak i tutaj ta sukienka jest trochę źle uszyta, bo w tamtej tak na pewno nie było, natomiast tu mi się wydaje, że po prostu to, nie, to ramię idzie tak w dół i opada. Bo ja już, słuchajcie, ten fragment dla Was nagrywałam i właśnie też nie widziałam, bo wiecie, ostatnio przymierzałam tą sukienkę w okularach miałam, no ale znowu wszystko się odbijało, no i nie chciałam, żeby tak było i później już dogrywając ten kawałek bez okularów, to słuchajcie, nie widziałam, a teraz włączyłam sobie w podglądzie tutaj, bo ja nagrywam telefonem i sobie na kompie mam podgląd. No i jeśli chodzi o tą długość, no to ona jest właśnie taka przed kolano i tutaj wszystko fajnie wygląda i te rękawy też są lepsze w tym przypadku, dlatego że no one są, ta gumka jest tutaj taka ściślejsza, bardziej dolega i one tak nie opadają jak w przypadku tej 36, tego większego rozmiaru. No ale też faktycznie gdybym miała dłuższe ręce, to te rękawy wyglądałyby lepiej, bo by się tutaj tak nie marszczyły. Chociaż no tak to też jest, wydaje mi się, w miarę okej. I co jest fajne w tej sukieneczce, to to, że ona ma podszewkę, więc to jest akurat na plus. Ale ja potrzebuję właśnie taką sukienkę w miarę wygodną, a fajną, żeby ją mieć na wesele, powiem Wam. I nie wiem po prostu, czy to byłby dobry wybór, bo ona faktycznie jest wygodna i dla mnie to jest, wiecie, przede wszystkim musi być sukienka wygodna. Tak czy siak, no to mi się bardzo podoba, bo ten kolor jest bardzo ładny, taki właśnie lekko kawowy. Ten wzór też jest fajny i to jest coś innego, bo ja zawsze brałam albo rzeczy gładkie, albo w kwiatki, jakieś takie delikatne wzory, a to jest coś takiego właśnie, no innego. Także dajcie mi proszę koniecznie znać na dole, co myślicie o tej sukience, bo jestem tego ciekawa i sama jestem ciekawa przy montowaniu, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, ale jestem gapa przy montowaniu. Zerknęłam sobie właśnie, że kilka tych klipów, które nagrałam dla Was wcześniej, na samym początku w sumie nagrywania tego vloga, to po prostu już usunęłam, bo wgrałam sobie je do programu, a później gdzieś przez przypadek z biblioteki usunęłam, więc już ich nie ma i nie mogę tego tam dodać, także pomyślałam, że i tak sobie usiądę tutaj i do Was trochę pogadam. No bo przez ostatnie dni nie nagrywałam za dużo materiału, dlatego że trochę się średnio czułam i też nie miałam do tego tak głowy i tak dalej, więc no po prostu skupiłam się na takich bieżących sprawach. Ale pomyślałam, że pokażę Wam tu dwie rzeczy, które chciałam Wam już pokazać. To jest Brazilian Body z Eveline, taki balsam nawilżający i brązujący do ciała z pompką. On ma 200 ml i naprawdę bardzo lubię ten produkt, bo powiem Wam, że jako takich samopalaczy, które trzeba nakładać, wiecie, mega równomiernie, starać się przy tej aplikacji, to ja nie lubię, bo w ogóle nie znoszę tego zapachu. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ten zapach jest dla mnie koszmarny i jak ja mam albo chodzić przez cały dzień, albo spać wysmarowana tym, to nie jest dla mnie. Natomiast ten balsam całkiem przyjemnie pachnie. Nawet bym powiedziała, że przyjemnie, bo to nie jest taki zapach typowego samoopalacza. Z tym, że ja też mieszam go sobie z normalnym balsamem. Po prostu daję dwie pompki tego, pompkę zwykłego balsamu jakiegoś do ciała i wtedy i to nawilżenie jest lepsze, ale też po prostu jak go rozsmarowuję, to idzie to łatwiej, bo tutaj ten produkt i tak jest prosty w obsłudze, natomiast wiecie, tutaj gdzieś na łokciach czy w załamaniach, jak niedokładnie się rozetrze, no to wiadomo, jak się gdzieś zabierze za dużo tego produktu, to później są takie plamy i przebarwienia. Także żeby tego uniknąć, to ja właśnie wolę robić tak, a poza tym, no wiecie, ja i tak jestem blada, więc dosyć blada, więc taka po prostu opalenizna, powiedzmy w połączeniu tego ze zwykłym balsamem mi służy i jest najbardziej spoko. A drugą rzeczą to jest pomadka, którą mam teraz na ustach. I to jest, uwaga, uwaga, bo ta nazwa jest powalająca, Physicians Formula, o ile tak to się w ogóle mówi. I ja mam to w kolorku All Natural Nude i to jest właśnie taka pomadka, która ma dawać takie satynowe wykończenie, taki właśnie wygląd naturalny i też ma pielęgnować usta. I to jest naprawdę bardzo fajna pomadka, dlatego że ona nie jest taka mocno matowa, taki wiecie, mur beton, że po prostu macie skorupkę na ustach, że jak mówicie, to czujecie tą pomadkę. Ja takich pomadek po prostu nie znoszę. A jeszcze jak mam taką pomadkę, to ja ewentualnie mogę ją nałożyć tylko taką cieniutką, cieniutką warstwą i to za pomocą pędzelka, bo jak nakładam prosto z aplikatora, no to nie, to już w ogóle u mnie nie przejdzie. Natomiast tą nakładam bezpośrednio właśnie tym aplikatorem i ona ma właśnie takie to serduszko, taki aplikator z tą, powiedzmy, taką gąbeczką i to jest bardzo przyjemne, kolor jest naprawdę bardzo fajny i ona fajnie się utrzymuje. Jest bardzo komfortowa, wiadomo, jeżeli coś zjemy tłustego i tak dalej, no to ona zejdzie. Tam jest kilka dostępnych kolorów i ja kupiłam ją w Rossmannie. Świeci wszystko <laughs> dookoła. Ale bardzo ładna jest ta pomadka, są różne kolory, ten jest chyba takim nudziakiem, jeszcze jest drugi taki jasny róż, dosyć taki zgaszony, a reszta chyba są takie ciemniejsze. Trochę nie wiem, bo ja polowałam na ten kolor, bo ten mi się spodobał. No i w sumie to tyle o tych kosmetykach. Tak Was tutaj troszeczkę niefortunnie ustawiłam, ale już mówię, dobra, nie będę rozkładać tej lampy i tak dalej, żeby chwilę do Was pogadać, no bo wiecie, bez sensu, żebym tam to rozstawiała wszystko. Przejrzałam sobie te klipy z tą sukienką i powiem Wam, że nie wiem, w niektórych momentach wydaje mi się, że ona jest spoko. Zamówiłam, bo myślałam, że może sklepy nie będą otwarte. Nie chcę zostawiać tego na ostatnią chwilę, dlatego że często tak miałam, że W sumie zawsze tak było, że kupowałam jakieś tam rzeczy, które potrzebowałam, takie na jakąś okazję, po prostu na sam koniec i później już brałam coś, co nie do końca mi się podoba, coś, co nie do końca bym chciała, coś, co nie do końca było dla mnie wygodne i nie chcę po prostu robić tak kolejny raz, bo to są później sukienki, w których ja wyjdę ten jeden, jedyny raz i później one się nie nadają. Także to jest bez sensu, po prostu bez sensu. Dlatego właśnie chcę poszukać czegoś, co ewentualnie jak ubiorę raz, to później będę mogła sobie na spokojnie nawet na co dzień, czy na jakąś tam okazję po prostu nosić, a nie jakąś taką, wiecie, sukienkę, która będzie mega wystrzałowa i taka, wiecie, super tylko na jedną okazję, bo nie mam potrzeby mieć takich rzeczy, nie mam też miejsca w szafie, no i bez sensu po prostu jest mi to trzymać. Powiem Wam, że myślę ostatnio, znaczy ostatnio, no już dosyć długo, intensywnie o właśnie soczewkach, dlatego że na co dzień i tak pewnie chodziłabym w okularach, ale jak nagrywam, to naprawdę powiem Wam, że to jest uciążliwe, bo ja po zdjęciu tych okularów praktycznie no słabo widzę i też kręci mi się trochę w głowie. I wiecie, w zależności jaki tam filmik nagrywam, to czasem po prostu no jest tak, że ja te okulary muszę zdjąć dużo wcześniej, dlatego że jeżeli je zdejmę od razu przed, to mam tutaj odznaczone te noski właśnie na nosie, te plastikowe tutaj, które ja już swoją drogą miałam wymieniane na takie silikonowe, bo one wcześniej były zbyt twarde i po prostu mnie tam mega ściskały, miałam takie czerwone ślady. No i też kwestia druga właśnie tego, że szykują się te wesela i chciałabym nie mieć po prostu tych okularów, bo wiecie jak to jest, makijaż za okularami to wygląda no całkiem inaczej, on się zjada, a ja nie chcę się na pewno jakoś mocno malować i też jest to, że teraz będzie lato, chciałabym brać jakąś opaskę na przykład, a okulary i opaska to już jest dla mnie za dużo <laughs> tutaj przy mojej twarzy. No i jeszcze jest też ważna kwestia taka, że ja mam wrażliwe oczy i jak świeci słońce teraz, jak jest ciepło, to mnie po prostu od razu szczypią oczy i jakoś bardzo to słońce świeci i bardzo mnie razi. I wydaje mi się, że jak nie miałam okularów, to nie miałam aż takiego uczucia, że to aż tak mocno razi. No wiadomo, wtedy też czasem jak była potrzeba, to ubierałam jakieś przeciwsłoneczne okulary. No natomiast tutaj w tych jest no na pewno niebywały komfort w tym, że po prostu widzę wszystko z daleka i mogę, wiecie, wszystko sobie dojrzeć, wszystko sprawdzić. Na kompie też o wiele, wiele lepiej mi się wszystko robi, dlatego że właśnie mam taki komfort, że te oczy mnie nie bolą, nie pieką, nie szczypią, bo wcześniej jak miałam jeszcze inne okulary, te pierwsze, które już później były trochę za słabe i one też nie miały antyrefleksu, to była taka sytuacja, że no niestety chwilę przy kąpie i oczy mnie mega piekły, były zmęczone, a teraz nawet pod koniec dnia już spokojnie jest tak, że po prostu te oczy są dni oczywiście, że są bardziej wrażliwe, natomiast jest cały czas tak, że ona po prostu jest ok i nie czuję tego szczypania i pieczenia i takiego dyskomfortu. Także to też chciałabym załatwić jakoś w miarę.
powiedzmy na w miarę terminowo, żeby się wyrobić z tym wszystkim, bo też wiem, że może być tak, że te soczewki mi jakoś nie spasują i tak dalej, chociaż ja nie mam jakoś takich, wiecie, wydaje mi się, nie wiem, wydaje mi się, że nie powinnam mieć problemu z ich zakładaniem i zdejmowaniem. A jeszcze Wam powiem, że wczoraj, słuchajcie, chciałam kupić pile, czyli pieniążka, kwiatek, taką roślinę do domu, bo ona już od dawna mi się podoba i widziałam ją, że jest w gazetce. No i słuchajcie, ja byłam pewna, że to jest w gazetce chyba, ja nie wiem, ja coś pomieszałam, bo ja byłam pewna, że to jest w Dino. I poszłam do tego Dino i szukam tam, gdzie są te rośliny, szukam, szukam i nie ma tej rośliny. I pytałam nawet panią, pani powiedziała, że nie, że oni mają tylko to, co jest wystawione i że wszystko już przyszło. Po czym gdzieś zobaczyłam jakąś reklamę, że to było w Netto. I teraz mam zagwozdkę, czy po prostu było tu i tu i poszłam tam, ale tam po prostu nie mieli w tym Dino, czy ja coś pochrzaniłam i poszłam na darmo po tego kwiata. Już go pewnie nie będzie, bo on był od 11, dzisiaj jest 13, więc wydaje mi się, że już nie będzie, bo dosyć szybko się te kwiatki rozchodzą. No bo właśnie a propos kwiatów jeszcze takich domowych, to ja się mega w to wkręciłam, w sensie bardzo lubię te kwiaty, które tutaj mam i one mi się bardzo podobają, pomimo że nie są niektóre w najlepszej kondycji, ale powiem Wam, że mam na przykład wężownicę, którą dostałam, to był chyba pierwszy albo drugi taki kwiat i właśnie go dostałam i myślałam, że ona już mi umrze śmiercią tragiczną, bo była taka sytuacja, że pojawiły mi się ziemiórki, te małe muszki i kupiłam taki w Brico, taki spray, to już było jeszcze jakoś przed zimą chyba, taki spray właśnie na jakieś tam owady, niekoniecznie dedykowany właśnie na te ziemiórki, bo nic takiego nie mogłam dostać stacjonarnie, a chciałam sprawdzić, bo też zależało mi na tym, żeby one nie były w innych kwiatkach i tak dalej. I to mi się udało, bo te ziemiórki, słuchajcie, spryskałam tą właśnie tego kwiata tym. Na początku oczywiście wcześniej go zmoczyłam wodą, dokładnie mu tam wszystko wyczyściłam i właśnie spryskałam tym sprayem. Już nie pamiętam, jak to się nazywało. No ale niestety ten kwiat przestał rosnąć. Jak wcześniej rosnął naprawdę bardzo fajnie i szybko, to potem po prostu mur beton. Ja wiem, że była też zima, więc to też mogło się połączyć, no bo wtedy no zimą tak te rośliny nie rosną jednak, ale naprawdę jak spryskałam tym, no to ja już myślałam, że po prostu będzie po tej roślinie, dlatego że ona oprócz tego, że nie rosła, to też była taka sytuacja, że te nowe wypuszczone tam młode listki po prostu no żółkły i gdzieś się tam łamały, kruszyły i nie wyglądało to zbyt dobrze. A ostatnio przy podlewaniu zobaczyłam, że tam gdzieś pomiędzy nimi z ziemi wyrasta takie maleństwo, po prostu jeszcze tak jakby oddzielny w ogóle, oddzielna ta łodyżka, nazwijmy to, chociaż tam nie ma takich łodyg, tylko są liście.
I pomyślałam, że to jest po prostu no, coś super, że mi to rośnie. Tak i jeszcze w środku zobaczyłam, że też wychodzą mi te nowe listki, także mega się cieszę z tego. I bardzo chciałabym mieć więcej tych kwiatów. Ogólnie tutaj nie mam dużo miejsca, żeby te kwiaty mieć. Nie mam też takiego kwietnika na to typowego, żeby to gdzieś poustawiać, bo nie wiem w ogóle, jakby to miało wyglądać. Szukałam gdzieś tam coś na Allegro, patrzyłam i tak dalej, ale te kwietniki są takie średnie, w sensie one są dosyć takie rozłożyste, duże, a mi by zależało na czymś, co by było węższe, a wyższe może. I coś takiego bym chciała znaleźć, ale no niestety na razie to tak średnio, jak z tego co tam patrzyłam, to tych kwietników takich za bardzo tam nie było. A jak były to jakieś takie, które mi się nie podobały i to tak, wiecie, konkretnie, jakieś takie typowo metalowe, nie dla mnie, to bardziej tak mi się kojarzyło, że do ogrodu prędzej. Także zobaczymy, jak to będzie. No na razie spoko, na razie tych kwiatów tyle nie ma, żeby musiała coś tam koniecznie kombinować z kwietnikiem, ale na pewno kiedyś bym chciała. No i kiedyś chciałabym mieć znacznie więcej tych kwiatów, także w ogóle bardzo się cieszę, bo jest dużo właśnie takich kwiatków, które dostałam, które też sama kupiłam, no i te, które dostałam, to jest taka, no zawsze jak patrzę po prostu na ten kwiat, to mi się przypomina, od kogo go dostałam i to jest takie miłe. No i też wiele tych roślin po prostu oczyszcza powietrze, mają takie właściwości i to jest super. Oczywiście wiadomo, że no nie wiem, nawet trzeba mieć dużo tych kwiatów i mały metraż, żeby to tak działało. Wy jak położycie sobie, wstawicie do sypialni jednego skrzydło kwiata, to Wam nie oczyści powietrza, no ale są nawet takie memy. Ale wiecie, ale zawsze to coś, także to jest naprawdę bardzo fajne. I jeszcze jeżeli lubicie, w ogóle interesujecie się, to na Facebooku jest taka fajna grupa i tam jest dużo właśnie wskazówek, dużo rad. Też są oczywiście jakieś takie głupie, powiedziałabym, rady i wskazówki i tak dalej, jak to wszędzie się gdzieś coś takiego trafi, ale też tam ludzie wstawiają zdjęcia swoich kwiatów, to w ogóle czasem, no to już jest dla mnie trochę przesada, bo na przykład jest zdjęcie sypialni czy tam pokoju i po prostu, wiecie, wszędzie są kwiaty. Z sufitu, z nadkarnisza zwisają jakieś pnącza, duże palmy stoją, jakieś inne kwiaty, sukulenty i tak dalej i wszędzie jest tego mnóstwo zielono. Przy łóżku już po prostu, wiecie, te liście na siebie nachodzą i tak dalej. No to jest trochę dla mnie jakby już przesada, bo to wiecie, to już same kwiaty tam są i trochę się robi jak w takiej dżungli, co nie ukrywam, fajnie jest mieć taki kącik jakiś właśnie i tamte kwiaty mieć, lub tak kilka rozłożonych, ale tak wszystko, wiecie, naraz, to już jest takie troszeczkę przerażające i też się właśnie tam ludzie śmieją, że no to jest takie trochę uzależnienie, bo jak się kupuje te kwiaty, kupuje i kupuje, to jak już nawet czasem nie ma miejsca, ale i tak się kupi, bo gdzieś się miejsce znajdzie, prawda? No taki kwiatuszek mały to się zawsze gdzieś tam znajdzie. Także no powiem Wam, że to jest trochę śmieszne. A co jeszcze Wam powiem? Powiem Wam też o moich włosach może, bo jak widzicie, mam dzisiaj jakieś mega takie napuszone te włosy, nie wiem, Ja z nimi nic nie robię. Nawet ich nie suszę ostatnio, jak jest tak trochę cieplej, bo mi się po prostu nie chce i nie mam siły też, jak myję wieczorem, to po prostu później tak dobra, dobra, przeschną trochę same i idę spać. Dlatego, że ja też włosy musiałabym bardzo długo suszyć. Ja mam cienkie te włosy, ale jest ich dużo i po prostu jak suszę włosy, to no nie mogę się po prostu dosuszyć czasem i już mi się nie chce, bo pomimo, że ja tyle suszę, to co też prawda, no suszarkę mam może taką średnią, słabą, ale ja nie potrzebuję jakiejś takiej super suszarki, bo po prostu ja nie chcę tych włosów też ciągle suszyć, nie lubię suszyć włosów, to jest... Nie lubię tego. Mam taką suszarkę lokówkę z taką dużą szczotką i to jest jeszcze spoko, natomiast to jest spoko, jak już włosy są takie trochę podeschnięte i później chcę je trochę podsuszyć, bo takie mokre typowo, no to nie, to kompletnie nie wchodzi w grę, ale tak to jest całkiem spoko. No i mi też włosy dosyć szybko rosną, z czego ja się cieszę. O tych włosach mowa. Ostatnio w jakimś, nie, w kosmetycznych takich ulubieńcach pielęgnacyjnych pokazywałam Wam olejek z Only Bio i mówiłam, że też miałam wcierkę. No i ta wcierka mi się właśnie skończyła, a chciałam coś takiego, natomiast tej wcierki już u mnie w Rossmannie nie było, była ciągle wykupiona i nie chciałam mieć takiej dużej przerwy i kupiłam wcierkę z firmy takiej oto, nie wiem jak się to czyta kompletnie, ale to jest właśnie taka wcierka do skóry głowy przeciw wypadaniu włosów. No na razie Wam zbyt wiele nie powiem, bo użyłam jej 2-3 razy. Natomiast jest tutaj 150 ml i 97 składników pochodzenia naturalnego. Myślę, że to będzie spoko produkt. Też ma taki fajny atomizer właśnie, gdzie sobie możemy dotrzeć tam typowo do skóry głowy, więc to jest na pewno na plus. Pachnie też przyjemnie i w Rossmannie pojawiła się właśnie seria tych kosmetyków. Oni tam mają jakieś wcierki właśnie, jakieś szampony, odżywki czy maski, to nie wiem, bo ja się tam nie przyglądałam, ale ta wcierka mnie zainteresowała i pomyślałam, że to jest dobra opcja właśnie, żeby ją przetestować. Kosztowała chyba 25 zł, bez grosza, tak mi się wydaje. Nie było to jakieś super tanie, ale też nie było takie, wiecie, drogie. Więc mam nadzieję, że będzie spoko i też nie obciąża włosów. Na razie to, co mogę powiedzieć, bo na przykład jak kiedyś używałam wcierki z Jantar, to miałam po prostu tak, że te włosy niestety szybko, jak nie mogłam jej po prostu używać po myciu włosów, bo one potem na następny dzień były już, wiecie, przeciążone. No, ale na razie ich nie podcinam, są jakie są, rosną sobie. Nie wiem, co z tą grzywką, bo ona jest taka trochę od czapy, bo już mi odrosła, ale wiecie co, nie wiem też, kurczę, gdzie bym miała iść nawet do fryzjera, dlatego że jechać do mojego fryzjera, do tego, którego ja farbuję włosy, tylko po to, żeby on mi to ściął, to mi się trochę nie chce i nie opyla. A iść do takiego gdzieś tutaj fryzjera, nie wiem, raz poszłam, co prawda na farbowanie i na ścięcie, na sombrę i na ścięcie to miałam włosy tak, pod kątem ścięte i żółte, Tutaj były żółte, a tutaj były białe. Także nie wiem, czy miałam być jakąś flagą, czy czym, ale <laughs> nie wyszło to totalnie i byłam wtedy wkurzona, bo no wiecie, nie po to szłam do fryzjera, żeby mieć włosy zniszczone, a ja tak, no powiedzmy, staram się dbać o te włosy i tak dalej. I jak ona zrobiła mi coś takiego i jeszcze powiedziała później, jak wróciłam się po to, żeby mi oddała kasę, bo jak to zobaczyłam w domu, w świetle takim naturalnym i w ogóle, to mówię, chyba nie bardzo. No i wróciłam się właśnie, to jeszcze powiedziałam wtedy ta fryzjerka, że ja mogę przyjść na następny dzień, czy tam, no jakoś na dniach i ona mi jeszcze raz spróbuje te włosy rozjaśnić. Natomiast jak poszłam już do tej fryzjerki, która docelowo powiedzmy się moimi włosami opiekuje, to powiedziała, że gdybym się na to zgodziła, to włosy bym miała po prostu wykruszone i połamane, co jest logiczne, bo nie dość, że one były wtedy mocno rozjaśniane, zwłaszcza te końce, które już były po prostu siwe, to jeszcze po kolejnym tym rozjaśnianiu byłaby tragedia. Także masakra. Z tymi fryzjerami to jest tak, że trzeba po prostu, jak się już złapie jednego, to lepiej się trzymać. Ewentualnie tam na podcięcie samo, to wiecie, te włosy odrosną i tak dalej, ale też jest lipa z tym, żeby ktoś Wam obciął krzywo, nie? Bo jak idziecie do fryzjera, to już z nastawieniem, że one będą jakoś wyglądać i będzie można je rozpuścić, a nie nosić cały czas w kucyku, będzie fiocha, nie? I wstyd. <laughs> Także to jest tak. A ja tą grzywkę też sobie trochę sama podcinałam, bo ona już by była sporo dłuższa, ale nie mam już nożyczek fryzjerskich, no i takimi zwykłymi nie chcę tego robić, bo no to na pewno by dobrze nie wyszło. Te włosy by się zniszczyły, strzępiły i nie, także zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, także trochę do Was pogadałam, ale nie ukrywam, że się cieszę, bo fajnie mi się do Was tak gada. I mam nadzieję, że ten filmik teraz już nie skasuję tego materiału, nie usunę i że się pojawi właśnie w niedzielę. Także mam nadzieję, że się Wam będzie po prostu go przyjemnie oglądało. Tak, więc ja go tam jakoś pomontuję, poprzeplatam i myślę, że coś tam z tego będzie. Dzięki serdeczne za oglądanie i mam nadzieję, że będziecie miały miłą niedzielę, że fajnie sobie spędzicie weekend, bo jak ten filmik dodaję, to będzie niedziela. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!